Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Wróżka Velessa. To ja jestem wróżką Velessą, zajmuję się również numerologią, horoskopami, e, czyli astrologią, e, tarotem, magią szeroko pojętą. E, ten kanał powstał w takim celu, aby dzielić się z Wami moimi umiejętnościami, ponieważ wiem, jak wiele z Was poszukuje właściwej drogi, mierzy się z różnymi trudnościami emocjonalnymi, życiowymi i często wstydzi się poprosić o pomoc. I naprzeciw Waszym oczekiwaniom wychodzę ja. Będę tutaj wstawiała różne ciekawe filmiki, różne horoskopy, czy to roczne, czy tygodniowe, czy miesięczne, wszystko w zależności od tego, jakie będą Wasze potrzeby. Będę również stawiała rozkłady indywidualne, będą możliwe sesje online, sesje osobiste, pytanie, jedno, kilka, na które odpowiem w postaci filmiku. Także tak naprawdę pełen pakiet usług ezoterycznych, jaki sobie wymarzycie, jak najbardziej będzie dostępny. Wystarczy tylko po prostu się porozumieć w danej kwestii. Będę tu wrzucała ciekawe materiały, ciekawe filmiki. Mam nadzieję, że rozruszymy, rozwiniemy ten kanał jak najbardziej i nie tylko kanał na YouTubie, ale fanpage na Facebooku również. Moi drodzy, wszelkie niezbędne informacje, linki są poniżej, pod spodem filmiku. Także warto również zajrzeć tam i zanurzyć się w krótkiej lekturze. A teraz na koniec miłego, lecz krótkiego <laughs> przywitania mam dla Was niespodziankę, czyli zabawę Wybierz kartę. Zapewne wiele z Was już zna taką zabawę, ale dla tych, którzy nie znają, szybciutko objaśnię. Więc tak, zadajemy kartą konkretne jedno pytanie. Dzisiaj jest to, czy warto wchodzić w tę relację? Jeżeli jest jakaś osoba, z którą jesteście, bądź chcielibyście być w relacji, bądź też może ktoś Was zainteresował, podoba Wam się, ale jeszcze nawet nie znacie tej osoby. Natomiast no, gdzieś tam Wam przez myśl przechodzi, tak, i przez serduszko, to właśnie dla Was jest ta zabawa. Więc zadajemy pytanie, czy warto wchodzić w tę relację, myślimy o tej danej osobie, a następnie wybieramy grupę kart jeden, dwa lub trzy i czekamy na moją na odpowiedź na mój rozkład. Także czy warto wchodzić w tę relację? Daję Wam chwilkę na zastanowienie się i na wybranie grupy.
Dobrze. Teraz będzie odpowiedź dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden. Te karty sobie na chwilę przesunę. Mhm. Dobrze. Czy warto wchodzić w te relacje dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden? Czy warto wchodzić w te relacje dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden? Mhm. Dobrze. Czy warto wchodzić w te relacje dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden? Mhm. No, ciekawe karty, moi drodzy, ciekawe karty. E, więc tak, no rzeczywiście, e, mogą Was tutaj w tej relacji, bądź co do tej relacji trapić pewne wątpliwości, tak? E, sami możecie nie wiedzieć za bardzo, mm, bądź same, e, w którą stronę iść. Czy warto, czy nie warto, tak? Możecie być ta, tacy, takie rozchwiane, rozchwiani, e, i to wcale nic dziwnego, e, ponieważ mm, ta relacja może Wam nie dawać wystarczająco stabilizacji, tak Wam powiem. Wy byście chcieli, chciały zapewne no, konkretnej, normalnej, tak, w gdzieś tam zaspokajającej wszelkie potrzeby znajomości, natomiast tutaj niestety, i to się wiąże też z tymi wątpliwościami, wątpliwości co do stabilności i takiej szczerości, prawdziwości tej relacji mogą się pojawić. Oczywiście może to być z Waszej strony, a może być ze strony przeciwnej, bądź też, e, czyli tej osoby, którą pytacie, bądź też ewentualnie z obu stron. Natomiast ja tutaj widzę mm, dużo wątpliwości, em, lęk o brak stałości, stabilizacji, em, bądź też jakieś sprawy rodzinne. Tutaj też mi to przychodzi na myśl, że może rodzina bądź jakieś sprawy rodzinne będą tutaj w przeszkodzie stały, w budowaniu, w przeszkodzie do, w przeszkodzie w budowaniu Waszej relacji. Także takie tutaj mi aspekty wychodzą. Natomiast karta wynikowa tutaj jest kartą dobrą, bo to jest As buław. As buław wnosi nowe początki, nowe jakieś sytuacje, zmiany. Natomiast jest to też karta seksualności, tak? Należy o tym pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o kartę wynikową, kartę radę, As buław jest bardzo pozytywną kartą, ponieważ wnosi, wnosi o tym, że Nie bierz pod uwagę żadnych wątpliwości, żadnych sprzeciwów rodziny, czy też em, jakichś tak lęków o przyszłość, ponieważ warto iść w nowe, warto w to iść, tak? Warto coś zmienić w tym, coś Ci przeszkadza, zmień to, postaraj się. Jeżeli nie czujesz się pewnie, no to postaraj się poczuć pewnie, zrób coś, co Cię popchnie do przodu. Em, czy warto? Warto, ale z nieco innym nastawieniem, tak? I z nieco mm, innymi pomysłami na te relacje. Pozwoliłam sobie tutaj dołożyć jedną kartę i rzeczywiście widzę, że um, ty albo druga osoba, tak, może czuć się dosyć niepewnie, tak mm, nieswojo, może się trochę wstydzić. I to z tego wszystkiego właśnie wynikają te problemy, wątpliwości. Także o ile zmienicie podejście na takie no bardziej przyjazne, tak? Na takie po prostu mm, z chęcią zbliżenia się do tej drugiej osoby. Jeżeli pokonacie te takie lęki swoje, jakieś takie em, niepokoje, wewnętrzne tylko strachy, no to jak najbardziej, ale tutaj rzeczywiście jest trochę e, takiej pracy nad sobą, tak, do, do zrobienia, do przepracowania. Także no, taka jest odpowiedź dla Was. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. I teraz odpowiedź dla osób, które wybrały grupę kart numer dwa. Czy warto wchodzić w te relacje dla osób, które wybrały grupę kart numer dwa? Czy warto wchodzić w te relacje dla osób, które wybrały grupę kart? Mhm, numer dwa. Czy warto? Mm. Mhm. O. Mhm. Dobra, już nie będę więcej dokładać. Kochani, więc tak. Mm. E, tutaj e, karta wynikowa, karta rada jest przepiękną kartą miłości, chyba najpiękniejszą z kart mówiących o uczuciach e, w całym tarocie. To jest dwójka kielichów. E, tutaj e, jest mowa o takiej prawdziwej, szczerej, pięknej miłości, pięknym uczuciu, mm, o spotkaniu e, tak naprawdę dwóch połówek jabłka. Tak, tutaj jest piękny obrazek, dwa łabądki, w które się spotykają Mm, podczas zachodu słońca, czy też w takich no, pięknych okolicznościach, tak? Zresztą widzicie to. Ja uwielbiam tę kartę, dlatego tak się rozmarzyłam. Natomiast zdecydowanie warto wchodzić w te relacje, ale do przepracowania, moi drodzy, jest. Po pierwsze, zakończyć wszelkie stare sprawy, wszelkie stare lęki, wszelkie wątpliwości, blokady. Wszystko to, co było wcześniej, zakończyć. Definitywnie zakończyć, aby nie miało wpływu na ten związek. Jeżeli zakończysz te wszystkie poprzednie walki, poprzednie związki, relacje, pamiętanie o tym, kontakt z tymi osobami, jeżeli nie dasz się też e, tym osobom z em, poprzednim, tak, bądź też sytuacją, którą masz w głowie, jeżeli nie dasz się temu, jeżeli nie będziesz wprawiać się w taką, e, w taką nerwowość, e, bo to jest taka piątka kielichów, jest, e, piątka buław, przepraszam, to jest taka burza w szklance wody, to jest walka, głosy z różnych stron, tak, targające twoją, twoją osobą, twoją duszą, twoim sercem. Nie daj się temu. Bądź spokojna, spokojny, zrównoważona, zrównoważony i po prostu podejdź do tej drugiej osoby z takim samym uczuciem, jakim ona ciebie darzy, tak? Nie daj się też, yy, bo tutaj czuję, że jakieś osoby inne mogą się wtrącać. Nie daj się temu, absolutnie. I do tego też właśnie yy, odniosła się karta, którą dołożyłam. No musiałam, przepraszam, ale ona tutaj koreluje jak najbardziej, ponieważ karta wynikowa to jest karta, tak jak mówiłam, piękna karta miłości. Dołożyłam sobie jeszcze kartę i tutaj jest rycerz mieczy. Czyli ja powiedziałabym tak, warto zdecydowanie, ale warto też być asertywną, asertywnym. Na pewno wobec tych osób, które będą Cię chciały chronić, tak, przed tą relacją, bądź przed w ogóle nowymi relacjami, bądź nowym życiem. Ale warto też być asertywną, asertywnym tak w ogóle w uczuciach. I nie dać się osobom, które mm, czasem jest tak, że osoby niektóre podszywają się pod e, przyjaciół, a w rzeczywistości dążą do jakichś tam swoich własnych celów, tak? Miej oczy szeroko otwarte. Co do tej osoby, po prostu bądź sobą. Okaż jej uczucie, bo zdecydowanie warto, ale bądź asertywny, asertywna.
To cię tak naprawdę ta droga e, cię wyzwoli. Także no, piękne karty. E, również tutaj u Was. Mhm. I teraz odpowiedź dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy. Czy warto wchodzić w te relacje? Dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy. Czy warto wchodzić w te relacje? Mhm. Czy warto wchodzić w te relacje? Mhm. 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 Okej. No, bardzo ciekawe karty, więc moi drodzy, mm, ta relacja może wnieść niestety e, jakąś ciężkość do waszego życia. Może być początkowo, e, możecie napotkać jakieś trudności, ale z czego to będzie wynikać? A moi drodzy, po prostu tak los zechce i tyle. Poddaj się zdarzeniom, które przynosi ci los. Po prostu poddaj się, popłyń z tym. Ponieważ wydarzą się pewne mm, historie, o których jeszcze nie wiesz. Wydarzą się pewne rzeczy, które po prostu wynikają z samego losu, tak? Coś się wydarzy, na co nie masz wpływu. Natomiast, i to, ale to będzie pozytywne, natomiast mm, ważne jest to, aby żadne z Was nie wykazało się takim brakiem dbałości o rozwój Waszej relacji. To jest bardzo ważne. Rozwój na każdym polu. Związki są wielopłaszczyznowe, tak? Kwestia i sfera emocjonalna, duchowa, materialna, seksualna. Tutaj jest wiele aspektów, nad którymi trzeba pracować. Może Wam się po prostu nie chcieć, może, może te wydarzenia jakoś tak na Was wpłyną, albo na jedną ze stron, że no tej pracy nad związkiem nie będzie, a powinna być. Także zwróćcie na to uwagę, że może, oczywiście, może być warto wejść w tę relację, ale aby ona nie przyniosła ciężkości, być może po tych wydarzeniach, które się po prostu em, wydarzą, tak? To należy nad tą relacją pracować na każdym polu. I ty, i partner bądź partnerka. E, pozwoliłam sobie dołożyć jeszcze jedną kartę i to jest dziewiątka monet. Czyli, moi drodzy, jeżeli chcielibyście wejść w ten związek, jak najbardziej, tylko bez uczucia ciężkości, bez wnoszenia tego poczucia ciężkości, bez niedbałości o rozwój. Rozwijajcie, tak? Dbajcie na, na każdym poziomie o ten związek. Poddajcie się historiom, które no, wychodzą same z losu I tutaj jest naprawdę piękna karta. Dziewiątka monet mówi o takim wysypie dobra, dojrzałości, o osobie, która jest dojrzała, która jest rozsądna. To jest karta tak naprawdę mówiąca o dobrobycie na każdym polu, również tym materialnym. Czyli jak najbardziej może być to korzystny, fajny i piękny związek, no ale niestety troszeczkę pracy trzeba będzie w niego włożyć. Także dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za, za te pytanie, <laughs> za, za to, że chcieliście spędzić ze mną czas. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że odpowiedzi z Wami rezonują. No, pamiętajmy tak, że nie zawsze, nie do każdego na całym świecie będą one, mm, nie z każdym będą one rezonowały, no ale to jest normalne, tak? Jeżeli nie ten, to może inny film, jeżeli nie ta odpowiedź, może inna. Natomiast wiem po prostu z doświadczenia, że zazwyczaj jest tak, że do ogromnej, ogromnej liczby, do mas po prostu ludzi rzeczywiście pasują, odpowiadają, rezonują z nimi karty. Także ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam do lajkowania moich postów, mojego fanpage'a na Facebooku, do mm, oglądania moich filmików, do subskrybowania moich filmików, do zadawania pytań, do współpracy. Zachęcam do, e, po prostu do oglądania Wróżki Velessy. Także bardzo dziękuję. Do zobaczenia na pewno w ciągu najbliższych kilku dni. Powstaną jeszcze inne filmiki. Także miejcie, trzymajcie rękę na pulsie. No i cóż, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia.